Hej, cześć, witamy Was. Dzisiaj sprawdzimy, jak brzmiałyby piosenki Disco Polo wierszem. Mały epizod wyjdzie dziś z ukrycia.
Gdy cię pierwszy raz ujrzałem,
Pierwsza była zacna. Szprycha jak ta lala.
Jestem żółtą, magnetyczną gwiazdą.
wielkim tirem zajechałaś.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie.
Powiem wam to prosto. Teraz mnie to wali, bo jestem na fali.
Cztery osiemnastki tylko w mojej furze.
Ej ty stary, nie kręć gitary, ciuralla, ciuralla, nie zawracaj kontr, kontrawary, ciuralla, ciuralla.
<laughs> Czułem się. E, czekaj, bo wiesz, co jest najgorsze, rzecz ty na mnie, jest lecz na mnie, lecz ty na mnie i wiesz, lecz ty na mnie, lecz ty na mnie. <laughs> E, dobra, i teraz kolejne zdanie jest ty moja. Dobra. <clears throat>
Lubią być na dole, gdy jestem na górze.
Czy lepiej dać z rana? Czy lepiej z wieczora?
Szykowna ruda, czy na dole też?
Ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie nie spojrzałaś.
Lubię czarne laski. O niej właśnie myślę.
To nie ta przyczyna, on stary nie może, ja młoda dziewczyna.
Zostań moją żonką, proszę cię, błagam cię na kolanach.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciuralla, ciuja, ciuralla. Moja stara spać nie może, ciuralla, ciuralla.
Ty moja, ty moja Biedronko, nie, ty moja plastikowa biedronko, jeszcze raz, ty moja plastikowa biedronko, ty moja, zostań moją żonką, błagam cię, błagam cię, proszę cię na kolanach. Kurwa, do Biedronki przyszedł żuk.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze. Ciuralla.
Ciuralla.
Do Biedronki przyszedł, czekaj. <laughs> Jeszcze raz. Do Biedronki przyszedł żuk. W okienko stuk, puk.
Jestem otwarty dla wyższych wymiarów i przekraczam granice wyobraźni. Tworzę piękno i harmonię, gdziekolwiek się pojawię.
Ej ty stary, nie kręć gitary. Ciuralla, ciuralla! Nie zawracaj kontrawary.
A Biedronka cicho chrząka. Spadaj, żuczku, spadaj, żuczku, ja mam bąka.
Rusz swą dupę, rusz się, rusz się, brachu.
Nie brunetki, nie blondynki, ja wolę rude. Kilka drinków, dobry bajer, to nie będzie trudne. Chociaż ludzie czasem mówią, że rude są wredne, ja nie wierzę takim ludziom, ja nie wierzę w takie brednie.
Jak <laughs> można powiedzieć? Poważnie, do Biedronki przyszedł żuk. <laughs> Wierszem.
Witam was w moim świecie.
Bawcie się i cieszcie razem ze mną.
Hej, dziękujemy, że doświadczaliście razem z nami sztuki. Jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i subujcie i tak dalej. Eee, I obczajcie odcinek, w którym sprawdzamy, czy znamy staropolszczyznę.